Tylko na niego, ale to też.
To. Kowal to wiadomo, że zawsze na Kowala jak tam przyjeżdża, to trafia.
Próbujemy wyznaczyć profile dla każdego z tych zawodników po to, żeby móc później analizować, jak ich wysiłek jest tolerowany przez organizm. Badamy m.in. parametry krwi, różne parametry biochemiczne, parametry morfologiczne, immunologiczne, po to, żeby zobaczyć, żeby poszukać jakiegoś takiego czynnika, jakiegoś takiego parametru, który będzie w najlepszy sposób obrazował nam, czy ten zawodnik jest już u kresu swojej wydolności, czy może jeszcze stać go na coś więcej, żeby mógł więcej z siebie dać, żeby osiągać lepsze efekty. Bo wiemy, że jeśli za bardzo tego zawodnika wyeksploatujemy, no to on później będzie miał bardzo słabe wyniki. My sprawdzamy, co się u nich dzieje pod wpływem wysiłku, dlatego pobieramy im krew i przed biegiem, i po biegu, i później jeszcze na następny dzień, żeby obserwować, w jaki sposób organizm reaguje na ten bieg, w jaki sposób możemy im pomóc trenerom w dobraniu odpowiedniego obciążenia treningowego, tak żeby później na boisku mogli dać z siebie wszystko.